Pochwalontus, witam wszystkich na tym kanale. Co? Dzisiaj pokażę wam taki rębak. Tam taki mały rębak wycinają u mnie koło mojej działki las. No to pojedziemy, zobaczymy, jak chłopaki sobie działają. Tam barierkę jedną wyłamały. No to będziemy spawać. A i jeszcze muszę poruszyć pewien temat, bo kurde, pod ostatnim filmikiem przypruliście się do tego mojego szwagra, <laughs> że on jednak ukradł farbę, a nie załatwił z roboty. No, to nie było tak. Myślicie co, że tutaj na przykład te drzwi, to ja kupywałem to farbę? No nie. Tutaj ten fundament pomalowany, myślicie, że ja kupiłem to farbę? No nie. Tutaj te deski, te krokwie, te bałki pod to wiato pomalowane, myślicie, że kupiłem to farbę? No nie. Tutaj kojec dla piesów. O, tutaj tak samo, zrobiłem taką sobie szopę po prostu, tam na drzewo, ale wywalam stąd te drzewo i robię tam po prostu taki letnią wiatkę, <laughs> bo za ładna jest. No i też pomalowane, kurczę, farbo od szwagra ze Szwecji. Ja wam powiem, jak z to farbo było. To on po prostu nie ukradł, no tylko on załatwił pewnego weekendu, wziął busa na prom, przyjechał tutaj do Polski, no i zwalił mi dwie palety tej farby. I ja mam zapas farby na 100 lat. <laughs> Aby tylko było co malować. On zadowolony, ja zadowolony, wszyscy zadowoleni, nikt o tym więcej nie musi wiedzieć. Tak jak mówię, jedno wiadro 20 litrów kosztowało 8 stówek. No dwie palety to możecie sobie, kurczę, przeliczyć, no tam każdej palecie było co najmniej z 20-30 wiader. Załatwił, mam. <laughs> Takiego szwagra to kurde ze świecko trzeba szukać. Ogólnie mam tych szwagrów, nie wiem, 4, 5, wszyscy są dobrzy, a tamten jest najlepszy i pozdrawiam go. <laughs> No, tak to wygląda. Farba jak farba. Co do jeszcze tej farby, to ciężko kupić takie coś w Polsce i to jest taka farba, że jakbyś te drzewo, kurde, plastikiem oblał, nie? To jest, kurczę, jakbyś to plastikiem oblał i tam w Szwecji to malują tym domy. Po prostu tam jest taki, nie ma tam pustaka, tam jest wszystko z drzewa i po prostu malują tym domy. Tam raz na 5, na 10 lat odświeżają tylko to farbę. I tak to wygląda. <laughs> Dobra, bo nie mam czasu, już naprawdę tam ten szwagier to dobry chłop i takiego naprawdę ze świecko trzeba szukać i już tam <laughs> nie pisz, że ukradł, bo to nie było ukradzione, to było załatwione.
A, jeszcze coś wam pokażę, bo przyszły kurcze gniazdka. O, takie sobie zamontuję w tym garażu. To takie fajne gumowane, kurcze. IP44, niby takie bardziej odporne, no zobaczymy. No co, <laughs> tutaj drugie, z tej strony będzie drugie, z tej strony będzie te. Nie wiem, tak, czy tak, czy tak, chuj tam go wie. Obojętnie. Dobra, to zostawiam. O, coś tu wyleciało, to do śmieci. <laughs> Lecimy zobaczyć ten rębak. Jo, bym wam pokazał, ale kurde, nie wiem, zły samochód żem wziął, mogłem wziąć terenówkę. Nie przejadę tam tym Audikiem, nie ma szans. A może? Próbowałem tutaj podjechać, ale no nie dam rady, nie? Nie dam rady, tu taki miałki śnieg, kopie się. <laughs> Idę więc z buta, zobaczycie rębaka. Dobrze, co tu kurde nie przyjechałem. Nie, tu nie przejechał nigdy w życiu. Ta terenówka to bym przejechał, ale zwykłym samochodem no to nie. Oho. Puszcza Kurpiowska jest wyrzynana. Pewnie na pellet idzie. <laughs> Nie podchodzić za blisko, co by w gałęzio nie dostać. <laughs> O, tu se wciąga, tam se wysypuje, jak się szkarnia. Opony na pryzmę zaraz wezmę. Ha! Puszcza Kurpiowska! <laughs> Pojechał z 10 minut i nakładzone, a on sobie tu zbiera. Ja też korzystałem już nieraz, kurczę, właśnie z usługi takiego kompletnej wycinki. Dobra, nie będę wkurzał chłopaków. Towar pewnie albo na biogazownię, albo na bioelektrownię jakoś idzie. O, i z tego rębaka wypadają takie wiórki. Kurde, a może ja bym coś wyciął, jakieś z 2 hektary? Zawsze to jakiś pieniążek by wpadł. <laughs> Nie, na razie nic nie mam w planie wycinać, choćbym miał za 2-3 hektary do wycinki takiego też zakrzaczenia, powiedzmy. Bo to nie jest las, to jest zakrzaczenie. No tutaj wycinają. Pewnie działki budowlane będą albo coś takiego. Takie sprzęty to ogólnie u mnie normalka, bo i tak jak widać mieszkam praktycznie na skraju lasu. Nieraz chłopaki też tymi sprzętami, no to zostawiali się u mnie, zostawiali je po prostu u mnie na podwórku. No bo wiadomo, no jechać do bazy, no też po co, jak mogą tutaj postawić u gospodarza, to tak jak najbardziej mogą sobie u mnie stawiać. Ja już tam też wiem, gdzie mają dokładnie zbiorniki na paliwo. <laughs> Ogólnie dzień na lajcie, piątek 13, więc nie chcę się brać za jakąś konkretną robotę, <laughs> bo się boję, że nie wyjdzie. O. Aha. Koparkami odśnieżają. <laughs> Weź to odśnież to trochę, bo nie idzie przejechać normalnie po tej drodze. Dobra, ja się biorę za robotę, a słuchajcie, co jeszcze do takiej wycinki tego lasu, tej zrąbki i rębakowania. Ja kiedyś wyżynałem, no to wychodziło tak, że firma przyjeżdża, wycina ci to wszystko w pień, bierze to zrębkę i później na przykład przychodzi koparka, to w zależności jak się tam dogadałeś, ale zazwyczaj było to tak, że przychodzi koparka, wyrywa ci wszystkie karpy, sprzątają ci te karpy, tak żeby już na tym polu nie było, wiecie, no niczego, żadnej gałązki, żadnego badyla i później te karpy też idą po prostu przez rębak, tylko chyba trochę inny ten rębak i w zależności po prostu jaka cena rynkowa tej zrąbki, jaki sezon, jak to po prostu biogazownie czy tam bioelektrownie płacą za to zrąbkę, to i ile tego towaru po prostu było na tej działce twojej, no to tam szło się zawsze dogadać. Różnie to wychodziło, załóżmy od 10 tysięcy do 15, 20 tysięcy złotych za hektar takiego zakrzeczenia. Kiedyś tak po prostu takie ceny były. W chwili obecnej, bo rozmawiałem tutaj z jednym po prostu gościem, który ma taką firmę, wygląda to tak, że oni wszystko czyszczą od A do Z, przyjeżdżają ci na działkę, wszystko czyszczą od A do Z, ale cena maszyn, cena pracowników, no bo to wiadomo, wszystkie osoby tam zatrudnione, trzeba Wszystko popłacić. Cena amortyzacji sprzętów jest taka, że oni zabierają towar za darmo, a ty jako rolnik masz czyste pole i masz porządek, no nie masz zakrzyczenia. No i to tak kiedyś, wiecie, kiedyś było trochę inaczej i ta zrąbka była w cenie, a teraz i nie dość, że zrąbka ponoć tam była tania, no to i po prostu koszty stałe też poszły do góry, więc to zaczęło być po prostu mniej opłacalne dla firm. No ale u nas, że jest tyle tego lasu, no to takie firmy <laughs> działają. Obecnie nie wiem jak jest, ale jeszcze pół roku temu to wam mówię, że to było tak, że za darmo miałeś po prostu wysprzątane, nic z tego nie miałeś, ale miałeś pole, na które mogłeś składać dopłaty i tak to wygląda. Pinknięcie. Zaraz coś tutaj wykombinuję. <laughs> O Boże święty. Awów. <laughs> Dobra, będzie się trzymać, dopóki się nie urwie. Nie no. Nie ma szans. Teraz nie ma szans. Potrzebowałem kilka części od bałwana, żeby tu żadna krowa nie dotknęła, bo to... Nie, ale tak ogólnie to powiem wam, dobrze to wyszło, powtapiałem się tam głęboko, ile tylko mogłem, to się powtapiałem, na pewno to nie puści. Tutaj to już, chyba że się coś łamie znowu, ale nie. Tutaj pospawałem już lepiej. Co było źle? Kurczę, przedłużacz był słaby, bo tam taki wziąłem z garażu słaby i prąd był dobry na spawarce ustawiony, tylko że no, <laughs> na przedłużaczu już po prostu nie... Jakby to powiedzieć, no spawarka musi mieć odpowiedni przedłużacz, no bo kurczę, na cienkim przedłużaczu jakimś słabym nie pospawacie, dobrze? A, <laughs> gorące! Też nie jest jakoś tam profesjonalnie, ale...
Ale jest jako tako. Jako tako będzie się trzymać na pewno. Nie wywalo tego. Śmieję się z pewnego agroinfluencera, który miał dwa płaskowniki do pospawania i powiedział, wiecie co powiedział? Powiedział tak: ja jestem rolnikiem, a nie jestem jakimś spawaczem. <laughs> Ja tego nie zrobię. Nie wiem, moim zdaniem zawód rolnik to taki zawód, w którym trzeba wszystko, kurczę, ogarniać, a nie tylko, kurczę, jeździć ciągnikami i to tak. Rolnik to nie jest tylko, że jeździsz sobie rolnikujesz, siejesz, kosisz i tak dalej. Tylko rolnik to właśnie taki zawód, w którym musisz być mechanikiem, w którym musisz być spawaczem, w którym musisz być żywieniowcem, w którym musisz posiadać bardzo dużo wiedzy. No i dobra, pospawane jak cię mogę, ja ten temer tutaj zaraz im wyrzucę pod nogi, podgarnę jeszcze i co, będę się z wami żegnał. Dobra, pozdrawiam, kończę, kurczę, kończę, bo jeszcze tak, to wyrzucić, podgarnąć, iść do jałówek i tutaj jeszcze wygarnąć, bo tutaj też spawałem, to nie mogło tego jeść. I tyle. Pozdrawiam i do następnego. Cześć.